Której
Nie wiem, klikałem Photoshopa włączyłem. XD.
Szaleństwo, 5 osób ogląda.
Grande Teli, grande.
Photoshopa włączyłem, czekaj chwilę.
Grande Teli, grande.
Czy to już jest start?
Tak.
Tak.
No już
Już się wczytujemy.
Dobra, mam chyba.
Zostało ci jakieś 10 sekund.
Chyba mam.
Mój kask w ogóle nie pasuje do HRP.
Ktoś tam z przodu z Saubera też na hardach.
Mój pasuje do wszystkich.
Jestem.
Czaka jest na hardach.
Nie ma hardów.
I nikt więcej.
Ktoś z Saubera.
Nie, my mamy obydwaj miękkie.
Nikogo nie więcej nie widzę. Chociaż chyba Marty może być.
5, 4, 3, 2, 1.
Aha.
Dzięki Malu, fajnie.
Aha.
Lights out, there we go! A, no maluch klasyka.
Nie, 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 bo ja miałem w ogóle cały czas światła.
Jeszcze kara. Świetnie.
Aha.
Ła.
Kontakt.
O! Co tu się stało?
Ja miałem cały czas światła.
O Jezu!
Trzymałeś mnie cały czas.
Ej, wyruszyliście, ja miałem
Kara razy jeden.
Wszystko się może zdarzyć.
światła.
Zaczynamy.
Kara dwa, ja się odwołuję od
Trzymałeś mnie cały czas.
A to ja cię nawet nie wiedziałem.
obu.
I tak to.
Hopie, ja mam nagrane, że miałem jeszcze światło, jak wyruszyliście.
Backspin. Co jest?
Wow!
A tam Saubery.
To co, Patryk, razy 3?
Co jest?
Tak jest.
O.
Zrobił mu drive-thru i chuj.
Oj, barki, lagi. O Jezus Maria, jakie lagi.
A ja jeszcze
Co tam robią?
Ja się od wszystkich odwołuję.
pięknie na tej prostej.
Byłem.
Dobra, to już jestem ostatni, potężnie.
Halaszyc. Nie, nie.
Bez skrzydła, bo nie udało mi się wyminąć ciebie.
Torpedowanej.
Musiałem w ciebie wpłynąć.
Oj.
Ja się szczepiłem z Czaką na wyjściu z T1
Masz jeszcze.
Że późno
Tutaj jaka
i też nic nie mogłem zrobić.
wszystko, bo też miałem sensu.
Halaszyc, co ty robisz?
Telir piąty. Jak on się tam znalazł?
Nie na długo.
Nie wiem.
Znowu nie przeżyłem startu, nie wiem, który to już raz.
Zrobiliście mi wyścig.
Najlepiej na starcie wypadł Iri.
Jak zawsze.
Dobra, chociaż jedno Ferrari, normalny start miało.
I najgorzej ja.
Byczku, ja jestem 11.
Ale daj bombi? Nie.
O, ale mieści. Czemu mnie tak ści... Ej, mieści na pomiędzy T16 a T17. Nie, T15 a T16.
Czy wy wszyscy tak przestrzeliliście, czy próbowaliście zjechać?
O, jaki dive.
Jazda obok malucha, gdy jest raz z przodu, raz z tyłu, nie jest
A
Masz, Patryk,
dobrym pomysłem.
Oj, Barty.
Nie.
My się, Barty, my byliśmy
To jest strategia.
Aha.
szczepieni, jo?
Sprawdziła się we Włoszech.
No teraz tak.
A ty mikro nie masz, dobra.
Ostatnio w
Tyś mu dive bomba zrobił, a on poleciał. A dobra, to tam.
Ale ja byłem z nim
O, że...
szczepiony, czy jak?
No tak, no tak właśnie.
Myślałem, że trzeci raz będzie to samo.
Aż tak stąd nie wiedziałem.
Że ktoś się o mnie zahaczy i będę bokiem.
Jak coś, to ja za to dostałem karę też.
Nie wiem, gdzie jest Maluch.
Też mam karę.
<laughs>
Maluch, jesteś ze mną koło w koło?
Ja się od tych 30 sekund odwołuję.
Tak, to hamuję.
Okej. Nie byłem pewien, bo raz byłeś, raz cię nie było.
Kurde, brat mnie spędzi.
Kurde, ale pojedynek.
A wy tam się fajnie bawicie z tym.
No, byczku, to walka.
Wszyscy w sekundzie się mieszczą.
No.
Nawet w pół sekundy.
Ogólnie to na starcie chyba najlepiej wyszedł Barty, bo z ostatniego się na siódme przebił.
Telir. Któregoś na piątkę.
Ma?
Nie, mogłeś nie mówić, na którym jedzie, bo wiesz, że on pęka pod presją.
A tam siódme.
Jak presją? Jezus, Maluch, gdzie jesteś?
O. Co tu się... Kuna, czemu mi tak laguje tej...
O, dobra, potężnie.
Czemu mi...
Słuchaj, my nawet w Ferrari zatrudniliśmy trenera motywacyjnego, który, wiesz, próbował z nim trenować, że wiesz, presję to może odczuwać kobieta na onkologii, że myli
Nic nie daje.
<laughs>
odwagę z odważnikiem, ale to dalej nie pomagało.
O, MatiXa mi tepa.
Także ciężko mi tutaj coś doradzić mu już.
Jezus, to jest tak blisko. Jeden błąd.
Ja utknąłem za maluchem, bo go tepa i boję się go zaatakować.
Nawet nie próbuj to z DRS-em, nawet nie próbuj.
Szkoda, że na starcie nie tepało.
Próbuję.
Czekaj, jak to szło?
Ja...
TP, maluch.
<laughs>
Drugi raz będzie to samo i drugi raz nie będzie miejsca, żebyśmy we dwóch przejechali.
Ty, utknąłem przed Telirem, fajnie.
O, mam...
Co?
Wy tu się na startach rozpierdalacie, a ja rozpierdalam Wisłę Kraków od środka.
O!
Co przede mną, o co chodzi?
Utknąłem przed Telirem.
Kurwa.
Przecież ja jadę.
<laughs>
A ty jesteś dużo, dużo to przede mną.
O!
Sorry, maluch.
No ile? 3-6.
Mój teammate z HLT się wycofał, nie. O!
Więc jak wyprzedziłem, no to...
Ale miałem uślizg.
Jak to szło? A, już wiem.
Roxana, w T14.
Robię co mogę, ale no nie chcę cię atakować, bo się nie da praktycznie tak, żeby nie doszło do kontaktu.
Kurde, pół kerki na to.
Ja tu w tym momencie mam lagi.
Widzę.
Pomiędzy przedostatnim a ostatnim zakrętem.
Widzę. Uwierz mi, to widać dobrze, że masz lagi.
Powiada, zostaw mnie.
Dobra, ja tam ich widzę.
Roxana, niby tracisz 3 sekundy do mnie.
Sorry, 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 sorry. Przestrzeliłem.
Zauważyłem. To jest dawaj DRS.
Daj to chiński sprzedawca jaj.
To powiem day.
Day to chiński sprzedawca jej.
Myślałem, że day to po angielsku dzień, a nie.
Nie, Day to mówi... Nie powiem kto.
Gej.
A, jak powiesz day, to dostaniesz klej?
Zaczyna się na P, a kończy na...
Nie, nie, nie. Day mówi ktoś, ale nie mogę powiedzieć kto, bo family friendly content mi zabrania.
Family friendly.
Day to pracownik EA.
Inaczej takie coś w rowerze.
Uuu. EA Sport.
Taki przedmiot.
It's only game.
Gej.
Znaczy ja od 6 lat skutkuję takim hasłem.
O, sorry, sorry, sorry.
Dobra, żyję spokojnie.
Tak, maluch, przepraszam, że mi się wpierdalasz w hasło reklamowe EA.
<laughs>
EA.
A czy EA nie jest przypadkiem kanadyjskie?
Chuj nie gra. Jest.
Jest.
To oni powinni przepraszać za wszystko, a nie przepraszają.
No bo to EA.
I na nich przyjdzie pora przyjdzie.
A, no to EA nie jest wtedy kanadyjskie.
Finalla!
Słuchaj, EA jest firmą, która nie musi przepraszać za coś, co spierdoli. <laughs> Oni dobrze wiedzą, że to spierdolili.
Ja spina miałem już.
I oni tam walczą, co mają już ten pode mną.
Końcówka czwartego kółka i spinalla.
Czemu teraz?
O, maluch spin.
O, Spinalla i brak skrzydła.
Who am I?
I całe okrążenie.
Nie.
<laughs> Okej, cofniesz na środku prostej, spoko.
<laughs> No cofłem, a co? Co się będę? Nikt za mną nie jechał. O, HT też zjeżdża.
Przecież ty jesteś harta.
Nie, w KTH-mie, sorry, tam normalnie mechanicy KTH stoją.
Tak. Maluch, który myli swój zespół z innym.
Spadłem na 11.
Gratuluję, jesteś ostatni.
Mogłeś spać na... A nie, czekaj, gdybyś był na 12, to miałbym takie fajne porównanie.
Ale steaka walnąłem.
Sorry, nie, sorry, 12 jest mój,
Kto jest w ogóle 10. teraz?
Yahoo.
był mój teammate, ale się wycofał.
Okej.
No wiem, dlatego no mówię, gdybyś był na gdybyś był na 12, to bym mógł to pięknym punchline'em teraz skwitować.
Niby jadę z lata, ale
Czemu mnie w tych Indiach tak laguje? Na innych torach mnie nie laguje, ale w Indiach musi lagować.
Nie, ty na co drugim torze narzekasz, że cię laguje.
Kuźwa.
Nie, w Indiach mi teraz najbardziej laguje.
Dobra, pit stop przed tirem.
Samotny wyścig się zapowiada. Tamci z przodu 7.
Ja znowu jakieś uślizgi, torpeda i Barty mnie dogonią łatwo.
Dobra, ja wyłączam nagrywanie. Mam to gdzieś.
Okej, przed tirem. Jest git.
Dobra, zostanę jeszcze jedno, może nie wiem. I tak się nie zblokuję z Irim. Jestem za daleko. A nie jedzie mi się źle.
Ale mnie ślizga, to będzie tragedia.
Wow, wyłączyłem nagrywanie, laguje jeszcze bardziej. XD.
Magicznie jak nie walczę z maluchem, a raczej z jego duchem, poprawiam się o 2 sekundy na okrążenie.
O. Aha, dobra, pada mi wywaliło.
Dobra, nie ma DRS.
Co za przypadek?
Zbynalla.
Czy dlatego mi klatkowało, bo mi pada wywaliło?
Raczej
Główne
O, yellow,
nie.
są przy strzałce do góry? Główne opony są przy strzałce do góry?
To się rozwalił.
Tak.
Muszę się upewnić, bo nadal nie ufam temu włoskiemu.
A jak? To przestaw włoski na hiszpański.
Oj, te opony to...
Nie.
Zapomniałem o wzbogaconej, mam plus 4.
Niech przestawi normalny jak każdy człowiek na język.
English.
Podlaski i jadę cysterną, mam plus 6, bo cały czas oszczędzam.
Albo na polski, chyba że polski nie działa, to angielski jak ja.
To nie jest kwestia języka.
Plus
Rosyjski.
Broń cię Bóg.
chiński.
Niech cię broni Sowiecki Sojuz.
Patryk, ty jesteś na głównych?
Mhm.
Patryk, ale ty...
Iri się wyspinował.
O!
Ja to widziałem.
Bigów.
No, włączyłem nagrywanie i od razu lepiej jadę, co jest?
Nie wiem jak tam.
To Iri jest w boksie, czy nie?
Iry był już.
A, dobra.
Mam start nagrany, mam przepiękną walkę z tym, z Podlaskim nagraną.
Przepiękną. Twoim duchem to jest super walka,
Przepiękną.
Co jest?
naprawdę.
Ja pierdzielę. No i stracę dużo.
Walka z przepięknymi lagami.
Zobaczymy, czy Patryk wyjedzie przede mną, czy za mną.
Za tobą.
Pięknie urwane skrzydło, pięknym piruetem.
Dużo.
Okej.
O, półtorej straciłem.
Wraz z pięknym wjazdem do alei serwisowej.
To jestem ósmy, jestem po boksie, więc będą
Torpedo, zostaw mnie.
Ej.
chyba punkty z tego.
Ja ci dam nie, zostaw.
Więc potężne Indie, chociaż z punktami.
Ale błąd.
Jest Mioduski, bo chcę moje pieniążki z UEFA.
Chcę pieniążki od ciebie.
Nie.
Nie, ja chcę od niego.
O, strzeliłem go.
Za wyjście z grupy. Oj, Spinalla Patryka.
Ej. O, fantastyczny manewr. Ino Factito.
A czekaj, ja w ogóle nie ma stopnia.
Uhuhu. T14.
Ja nie mam pit stopów.
Nie masz?
Ja mam hardy cały czas. Nie. Jeszcze nie byłem w boksie.
Ale będziesz miał.
No będę miał pit stop.
No, mi chodziło właśnie.
I karę mam.
A.
W ogóle za co masz tą karę?
Za te nasze holowanie.
A, to nie wiem. Nie, możesz zawsze spróbować się odwołać z mojego onboarda, nie? Może zinterpretują to jako incydent, tym bardziej, że to pierwszy zakręt.
Ja ci dam. Hihi, oddawaj.
Wy tam walczycie o P6?
Tak.
Okej.
Rozwal ktoś Telira, please.
A co, nie chcesz skończyć za nim, bo trochę przypał.
Tak.
Wystarczy, że w Australii był przed tobą.
Tam był wypadek przy pracy.
Wiedziałem, wiedziałem.
Bo
Pin? We dwóch się wywaliliście?
Nie, ale
No nie, prawie, prawie było. Nawet nie
Już was widzę.
Podlaski w Australii nie było nikogo takiego jak Enemix,
A, domykam cię, elo. Elo, elo.
nie było Matixa, nie było Chucky.
I byłeś piąty na sześciu. Właściwie to na pięciu. Bo Jakub się wycofał jakoś po sześciu okrążeniach.
O, Alashin opuścił lobby. Dopiero teraz. Jestem na 11. miejscu z 11 dostępnych.
Gratuluję.
Potężny włodarz.
Grandissimi. Ale ogólnie hardy są słabe na tym torze.
A ci zostawiłem miejsce, Jezu.
Co?
Ajajaj.
Co? Ajajaj.
Zostawiłem ci za dużo miejsca.
<laughs> Dobra.
Się dziwię, że nie skorzystałeś.
Na jakiej jedziesz mieszance? O, przestrzeliłem to.
Standard.
Ojej, oj.
Za szeroko tam pojechałem.
Chociaż dogonić w jakiś sposób Patryka.
Nie. Tym razem Patryk będzie od ciebie lepszy.
Ale strata.
Się źle skończy.
Dobra, 1.31.
<laughs> Oła, oho.
Podlaski, gonię cię.
<laughs>
A ja gonię Telira i Torpeda.
Dobra. Czy ja wyjadę P4?
Zrób mi spinale.
Weź ktoś się rozwal.
Nie, nie rób, Torpeda. Zapomniałem, że z tobą jeżdżę.
Wyjadę P4.
No.
Niech ktoś się rozwali, niech wjedzie safety car.
O, safety car, tak.
Ktoś do boksu zjeżdża. Dobra, bardzo.
Zero, please safety car, niech ktoś się rozwali safety car.
Nie.
No Teli, zrób to.
Misiu, pojebało cię.
Wiesz, Maluk, zawsze to ty możesz się rozbić.
No. Wszyscy by się cieszyli.
Ja bym nie narzekał, bym się chociaż do czołówki zbliżył. O Jezus, teraz we czterech tam będziemy walczyć.
Ale tam gęsto jest w P1.
Gęsto, gęsto w luj.
Ale gęsto.
O, Bart już jest duchem.
Czwarta gęstość w pierwszym sektorze.
Na czterech w pierwszym sektorze pod rząd. Gęsto.
Nie próbujcie przy tym zakręcie, proszę.
U mnie Bartiego tepa jak coś.
No jeszcze się nie łapię za wami teren.
U mnie Bartiego tepa i to się...
Barty po wewnętrznej, będąc raz z przodu, raz z tyłu, to się naprawdę źle skończy.
Pięć okrążeń, czy ja was dogonię?
O, wszyscy przeżyli.
Ja mam dziwne wrażenie, że ja ich
Bo chyba...
Powiem tak, tu jeszcze się Jacho zbliża, także w pięciu będziemy.
Bo ja z Bartim chyba to...
Ale ja za wolno, ja.
O!
To odpuściliśmy raczej.
Jest 30 nakrążenie, to...
Wiesz, jak tu będzie taka potężna walka, to wszyscy na tempie będą tracić.
No tak.
Fuck, man.
Dobra, chociaż P5 wycisnę w tym wyścigu, nie jest źle.
Nie myśl mój Ja tak jadę, pierwszy sektor rekord, drugi też się poprawiam, trzeci patrzę MatiX.
I popsułeś zabawę. <laughs>
A kto prowadzi?
No a jak myślisz?
1-2 Saubera na razie.
Wiecie, jak Maria.
Ale który Sauber z przodu?
No.
Kurwa MatiX, mówię ci, kurwa.
Pytał się, kto prowadzi.
Ja się boję.
Dobra, czyli puszczę tego jednego Saubera, z tym drugim sobie powalczę. Bo ja tak mówię.
Pierdolę.
Barty przyjechał sobie przez Telira, ale wszyscy żyją.
Właściwie widziałem to. To było takie trochę dziwne.
Duchem były.
Aj karamba.
To już jest zbyt potężne.
Ja jestem, teraz będę obok was.
Podlaski, zostaw mnie.
Nie.
Iri błąd chyba popełnił.
Kogo nie. I właśnie odpadł chyba z rywalizacji o P3, P2, o ile się nie rozbije.
Zbliżyłem się trochę do niego.
Ja.
Sorry.
Jakieś ścinanie, panie sędzio. O, rekord.
Jakie ścinanie, o, rekord.
Ale ten YouTube i pierdoli zabawę.
O Jachu.
Mi się tam przejebało.
Odcięło mi moc.
Tego to tepa, Jezus Maria.
Odcięło ci moc?
No bo jeszcze wyjechałem trochę poza tor.
Dobrze ci tak.
Au.
Oj, sorry Podlaski. Ty, gdzie Jachu?
Spin. T14.
Ja wyspinowałem.
Dobra, no autostrada. Nie teraz.
Jak zwykle. Typowa sytuacja.
Dobra, autostrada.
Ma być walka, ma być dobrze, to nie, to trzeba wyspinować. To był piękny wyścig. Znaczy nie był piękny, bo mi go zepsuliście na początku.
Nie próbuj, nie próbuj.
Spróbowałem i wyszło.
Bo ci zostawiłem bardzo dużo miejsca.
No to dobrze.
Oj!
Patryk, zaczekaj.
Samotny wyścig.
Zbustujemy się.
Ja potrzebuję tego punktu.
Nie wiem, czy za Bartim mi działa slipstream, jak go praktycznie cały czas nie ma.
Nie.
Nie mogę.
No nie mam DRS-u.
Nie mogę teraz.
Ja jestem w tabeli tyle samo punktów, co pewien
Proszę nie próbuj, nie, proszę nie.
Próbuj,
To się źle skończy.
próbuj, próbuj.
To jest jedna strefa DRS.
Dwie.
Dwie?
Prosta startowa i to potężna
A, dobra.
I autostrada. Mówmy wprost, to jest autostrada.
Dobrze.
Dobrze, maluch. No przejeżdżam T14 bez gazu, bo mnie tam ślizga strasznie.
Wiem, co chciałeś i zrobić, ale
Ja samo właśnie.
czemu to wyjdzie? No dobra. No, I see that. I see that.
O mój Boże, Smyr, coś ty kurwa pierdolną teraz.
Telir, uderzyłem cię?
To jest na poziomie...
Uważaj, uważaj!
To jest na poziomie Konrada.
Telir,
O,
uderzyłem cię?
Wiesz co, nawet nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale chyba nie.
Nie wiem, nie wiem.
Ale walka.
Ale wiem, że mnie wyspinowało.
No to też wiem, bo widziałem tylko, jak leżysz bokiem.
To fajnie, że wiesz, że cię wyspinowało.
Ojej, co to było?
Ja chcę chociaż punkty utrzymać.
Ślizgnęło mnie.
Nie mogę.
Dobra, Smyr widzę,
Jest, nie. To jest złe.
Smyr się zrehabilitował, pojechał Telirowi.
Co zrobił? Co?
Giovinazzi do Ferrari to tak jak Telir w Ferrari.
Aha.
Nie istnieje.
Jak gaz
Telir.
Pada mi
Tutaj.
zostaw mnie.
Giovinazzi pewnie po jednym punkcie by przywoził.
O, ci nie zrobię krzywdy.
Albo na jednym by się skończyło.
Ale punktów nie będę miał.
Patryk, nie ścinaj tego zakrętu.
Telir bez
Potężnie.
Kto by się spodziewał?
Co za przypadek?
What an absolute win.
Nie no, ej, jakby to było 50%, to ja bym pewnie jeszcze Patyka dogonił.
Nie, nie dogoniłbyś.
Dogoniłbym, nadrabiam z sekundę na okrążenie.
Nie dogoniłbyś.
To że prawda, co ty zrobiłeś, że tak do nich straciłeś?
Jakbyś wystartował normalnie, to byś nie musiał mnie gonić.
Pad mi się rozłączył, bo mam słabe baterię w ogóle.
Aha.
Jakbyśmy nie szli na wyścigu.
Ja też wymieniałem przed wyścigiem w
O.
Patyk,
ogóle.
O, znowu spin w tym samym miejscu.
Byłem przed tobą, dużo przed tobą.
gdyby nie desynchro,
Piąty.
Tylko teraz bardziej
nie, to bym wystartował, ale nie wystartowałem, bo miałem desynchro i ja miałem światła, wy wystartowaliście.
14, no nie wiem.
Teraz bardziej uślizg był niż ten.
Small mistake. Nie drzyj się, dredziarz.
Inżynier, shut up.
Dredziarz.
Ty, ja to w sumie jeszcze mogę utrzymać te punkty. Jak mnie znowu nie wyspinuje w tym samym miejscu.
No, dowieź ten wynik do mety, no na pewno.
Dobra, jest P5 w końcu. Tylko że jeszcze Barty może atakować.
Już właśnie Bartiego tepa strasznie.
No właśnie, dlatego ja tylko na autostradzie go atakuję.
<laughs>
No właśnie.
No, w innych miejscach wolę nie ryzykować.
Autobahn.
Gdyby to było 50%, to bym Enemixa dogonił, ale teraz już nie.
Pół minuty z tyłu jestem, do P4. Jest dobrze.
Potężne tempo.
Nie no, ja spadłem na ostatnie miejsce na pierwszym okrążeniu.
A nie, dobra, pół, ja usłyszałem półtorej.
Które minuty to by mnie dublowali.
Tylko mi przed tym T14 wpada w prawe koło? Tak jakby za szykany?
Nie wiem.
Takie dziwne, jakby koło wpadało, tak się zaczepiało tą szykanę.
Nie przyglądałem się.
Ciekawe.
Słyszałem.
No i teraz Barty mnie będzie atakował na autostradzie, to ostatnie okrążenie.
Oho.
Telik popełnił błąd.
Kek.
I na autostradzie mnie weźmiesz.
Powiedzcie, że straci punkty.
Jeszcze mam, ale on mnie teraz ma z DRS-em. Na 100%. Masz?
Mam.
Kurde.
Ale jestem za daleko. Zanim jadę, to będzie już dohamowanie.
Co jest? Potężnie tepnęło Bartiego i mnie spowolniło.
A, już pięknie go.
Wypadałoby to teraz jakoś
Uślizg miał uślizg.
Może być ciężko.
przeblokować.
Dobra.
No przecież właśnie tak miałem efekty na blokowanie.
Teraz przejechał przeze mnie. Przejechał przeze mnie. On mnie w ten sposób wyprzedzi.
Gdyby nie te kary.
Znowu jest we mnie.
Barty ma karę.
Pojechać ostrożnie, pojechać blokować i może będzie.
Tylko nie wiem, czy on się od tej kary nie odwoła.
Barty ma karę jakby co.
O, uślizg miał.
O nie, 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 nie.
Ło.
Łatwo.
Jest.
Grande.
Nie.
Mało potężny
O, Barty won.
T14.
Ojeju.
Czy tej stracił punkty?
Jo.
Torpeda.
To był trzeci.
Dobra, jest na 5.
Taka Tigri był pierwszy.
Jakby mi te kary odliczyli, to ja jestem trzeci.
Aha.
Niesamowity wyścig. Nie ma to jak się przebić z ostatniego miejsca.
Dominacja Saubera.
Z 10 na 6.
O Jezu, to jeszcze kontakt.
Wow, tam jeszcze było, widzę na samym końcu, w ostatnim zakręcie walka.
Bardziej jeszcze 10 sekund. Widzę.
Ja byłem tak, piąty, 12. i ostatecznie piąty.
Ja wręcz żądam odjęcie tych 30 sekund.
Miałem tu piąty
Będziesz musiał się po prostu od nich odwołać.
Ja żądam odjęcia niczego, bo nie mam kartek.
Ja się chyba odwołam od tej kary.
Ja tej dychy.
Jedna jest za uderzenie stojącego malucha na starcie, druga jest za uderzenie ślizgającego się Podlaskiego, a trzecia jest nie wiem za co, ale też bez
Wyścig fajny, GG.
Ja dostałem.
Chciałem podziękować tej Ferrari, co została poprzek, co mnie zatrzymała na starcie i zniszczyła mi skrzydło.
Nie
Misiu,
Byłem ja, ale ja byłem przez to, że szczepiłem się.
taka drobna uwaga.
Bo się wszystko w pierwszym zakręcie już, cały wyścig przejechać.
Ty masz prawo się odwołać od kary. A